Dzień dobry wszystkim, dziękuję za liczne przybycie. Chcielibyśmy już jak najszybciej zacząć, bo już trochę czas nas goni. Zapraszam pana Jerzego Lipka, tak? Lipkę. Dowiemy się więcej odnośnie energetyki jądrowej. Przede wszystkim dowiemy się, czy opłaca się ona dla Polski. Oddaję głos.
Dzień dobry, szanowni państwo. Od razu podziękuję tutaj oddziałowi lubelskiemu Obywatelskiego Ruchu na Rzecz Energetyki Jądrowej za zorganizowanie dzisiejszego spotkania, Rafałowi, Piotrowi, innym osobom, które włożyły w to wysiłek. Zaczynając temat, można powiedzieć o energetyce, że to jest krwiobieg całej gospodarki. Bez energii trudno sobie wyobrazić przemysł, trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie nowoczesnego społeczeństwa, gdzie pobór energii elektrycznej wiadomo, że jest znaczący i będzie rósł. Mogę tutaj powiedzieć o takich ogólnych też prognozach zapotrzebowania na energię elektryczną na terenie Polski, która za rok 2023 to zapotrzebowanie wyniosło 170 terawatogodzin za cały 2023 rok, natomiast rząd szacuje, że około roku 2040 to zapotrzebowanie wzrośnie na skutek właśnie sztucznej inteligencji, wprowadzenia sztucznej inteligencji na większą skalę, na skutek elektromobilności i innych różnych procesów, znacznie większej ilości elektroniki aniżeli dzisiaj i że to zapotrzebowanie się zwiększy nawet do 220 terawatogodzin rocznie. Proponuję tutaj najpierw zapoznać się z sytuacją, jaka dzisiaj jest w sektorze elektroenergetycznym, a poniekąd także do pewnego stopnia ciepłowniczym, bo te dwa sektory się ze sobą łączą. Dlatego przejdźmy do omówienia pierwszego slajdu. Sytuacja energetyczna Polski, koniec lipca tego roku właśnie i tutaj mamy moc zainstalowaną. Moc zainstalowaną, gdzie dominują bloki węglowe, brunatny i kamienny, 34,5 gigawata oraz gazowe. To jest ta stabilna elektroenergetyka, łącznie 39 gigawatów mocy, razem moc sterowalna. Poza tym mamy elektrownie wodne przepływowe, one są też w miarę sterowalne, niecały gigawat, elektrownie biogazowe i elektrownie na biomasę, czyli łącznie te trzy, wodne, biogazowe i na biomasę, troszeczkę minimalnie ponad 2 gigawaty. No i mamy też już w tej chwili, czyli mówię tutaj o lipcu, sierpniu tego roku, zainstalowaną bardzo dużą moc, zarówno w fotowoltaice, głównie to są prywatne urządzenia montowane na dachach budynków przez prywatne osoby, małe firmy i tak dalej. I to mamy 18,1 gigawata, no i elektrownie wiatrowe, które też szybko rosną, jeżeli chodzi o moc zainstalowaną, prawie 9,5 gigawata, obecnie być może już nawet minimalnie więcej. Mówię tutaj o październiku, bo to były dane z przełomu lipca i sierpnia. Inne OZE, na przykład geotermia, to tutaj łącznie 36 megawatów zainstalowanych, no i hybrydowe instalacje OZE, czyli takie, gdzie wchodzą w grę również magazyny energii, no to jest pomijalnie małe 0,005 gigawata, czyli około 5 megawatów. Razem moc zainstalowana w Polsce, wszelka moc, zarówno ta sterowalna, jak i ta niesterowalna, pogodozależna, 68,9 gigawata i rośnie na skutek głównie przyrostu mocy niesterowalnej, wiatrowej i słonecznej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę polskie zapotrzebowanie, takie szczytowe zapotrzebowanie dzienne, no to to jest wielkość od 27 do 28 gigawatów. Czyli możemy powiedzieć, że to znaczy na papierze mamy znaczącą nadwyżkę tej mocy, no bo ponad dwa razy większą mamy zainstalowaną, ale no właśnie tutaj jest jedno bardzo duże ale. Jeśli chodzi o tą moc, która decyduje o bezpieczeństwie energetycznym, czyli bloki węglowe w naszym przypadku, 70% z nich przekroczyło już wiek 40 lat. To są urządzenia, które pracują obecnie dłużej i jeszcze będą pracować przez kilka lat z całą pewnością. Pracują dłużej niż przewidywali to inżynierowie projektujący te urządzenia, także nisko, nisko można chylić czoła dla tych inżynierów, którzy to projektowali w latach 60., 70. czy 80., ale to jest naprawdę kres, pewien kres wytrzymałości bloków węglowych, tych najstarszych. Ten kres nastąpi bez wątpienia w latach 30., całkowicie niezależnie od innych czynników. Jest taki program, co prawda, rewitalizacji, no remontów, można powiedzieć, takich gruntownych remontów 200-megawatowych bloków w Polsce, których jest około 49, ale jak się okazuje, nie wszystkie spośród tych 200-megawatowych bloków warto remontować.
Nie zawsze opłaca się to ekonomicznie wkładać pieniądze w bardzo duży remont, żeby blok taki popracował jeszcze około 10 lat. Tak czy inaczej, rządowe prognozy, te pesymistyczne, przewidują, że w połowie lat 30. może zabraknąć nam około 13 gigawatów mocy sterowalnej, a w optymistycznym, najbardziej optymistycznym wariancie 6 gigawatów mocy sterowalnej. Czyli nie bierzemy tu pod uwagę mocy pogodozależnej, którą, jak tutaj Państwo widzicie, jest ponad 27,5 gigawata z tych 68 zainstalowanych, tylko bierzemy tą sterowalną moc. Zakładając, że z elektrowni wodnych dużo nam nie przyrośnie na skutek tego, że mamy po prostu takie, a nie inne nizinne rzeki o niewielkim spadku i które w gruncie rzeczy nie niosą wielkich mas wody, także te warunki są mocno ograniczone. Więc przyrost zapewne będzie w blokach gazowych, no ale trzeba pamiętać, że Polska gazu nie posiada i dzisiaj sprowadza około 16 miliardów metrów sześciennych tego surowca z innych krajów, samemu wydobywając około 4 miliardów metrów sześciennych. Teraz przejdźmy może, bo tutaj mieliśmy moc zainstalowaną, więc jak Państwo widzicie, takie główne wnioski z mocy zainstalowanej szybko będą wypadać z systemu bloki na węgiel brunatny i kamienny. Te 34,5 gigawata, ta wartość będzie się bardzo szybko zmniejszać i ta nadwyżka, którą dzisiaj posiadamy w tych sterowalnych mocach, będzie bardzo szybko maleć, tym bardziej, że stopniowo szczytowe zapotrzebowanie będzie się również zwiększać do ponad 30 gigawatów nawet. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę produkcję energii w poszczególnych jednostkach, to widzimy tutaj, że prawie 61%, mówimy tutaj o sierpniu tego roku, zostało wyprodukowane mimo wszystko w jednostkach węglowych. W jednostkach węglowych, dlatego że jednostki węglowe pracują z większą wydajnością aniżeli wiatrowe czy słoneczne i pracują w sposób ciągły. Dla jednostek węglowych, które dzisiaj muszą pracować, to tak jak mówiłem o ich zaawansowanym wieku, poważnym problemem jest współpraca z jednostkami wiatrowymi i słonecznymi, dlatego że one mają, prąd z nich ma pierwszeństwo w systemie energetycznym I to powoduje, że bloki węglowe muszą pracować ze zmienną mocą. One nie były projektowane do pracy ze zmienną mocą, tylko ze stałą mocą. Dlatego jeżeli są częste zmiany mocy w jednostkach węglowych, one ulegają awariom i rzeczywiście takie awarie mają co pewien czas miejsce, co grozi nam blockoutami. Więc produkcja energii w jednostkach węglowych spośród całej energii 13,4 terawatogodziny w sierpniu, no to jest przeszło 8, to jest właśnie produkcja energii w jednostkach węglowych, czyli lwia część. W jednostkach gazowych niecałe 1,5 terawatogodziny energii. No i razem węglowe i gazowe, jak Państwo tutaj widzicie, niecałe 9,6 terawatogodziny na 13,4, czyli gro energii jest wytwarzane w źródłach stabilnych, sterowalnych. Mimo że mieliśmy do czynienia z sierpniem, to jest miesiąc, gdzie mamy bardzo dobre warunki dla fotowoltaiki. Jest dużo słońca i to jest miesiąc gorący, więc fotowoltaika pracuje na całego. Teraz, jeżeli chodzi o elektrownie wodne, to tutaj mamy 1,28 terawatogodziny. No to jest tyle energii, na ile pozwala ten niecały gigawat zainstalowany. Przepraszam, to jest nie, ja z wiatrowych przeczytałem. Wodnych to jest 0,18 terawatogodziny. Na tyle niestety pozwala ten niecały gigawat w elektrowniach wodnych przepływowych. I to jest 1,35 produkcji, całej produkcji energii. Natomiast fotowoltaika, jak Państwo widzicie, za sierpień 16,4% całej wytworzonej energii, 2,2 terawatogodziny na 13,4. Także z energii, energia ze słońca jest zdecydowanie nadreprezentowana w sierpniu w porównaniu z całym rokiem, bo w przeciągu całego roku nie będzie tak duży procent energii z elektrowni słonecznych. No i wiatr. Średnie warunki dla wiatru 1,28 terawatogodziny, trochę mniej niż 10% udziału elektrowni wiatrowych, czyli wiatry mieliśmy takie średnie. Czyli teraz Państwo widzicie, że OZE pracuje z mniejszą intensywnością, mniej wydajnie i z mniejszym stopniu wykorzystywana jest ta moc zainstalowana w elektrowniach wiatrowych i słonecznych. Dodatkowym problemem jest konieczność zbilansowania Całego systemu energetycznego w każdej minucie. I żeby to zrobić, to operatorzy muszą się niekiedy bardzo napracować, a zwłaszcza wtedy, kiedy wypada nam duży blok węglowy. Tak było na przykład w przypadku wypadnięcia 800 MW w Bełchatowie, kiedy rzeczywiście były duże problemy ze zbilansowaniem naszego systemu przy jednoczesnym słabym wiejącym wietrze. I tak, tu jeszcze muszę powiedzieć o tak zwanych pikach energii, czyli gwałtownym wzroście mocy w momencie, kiedy mocy w systemie i to mocy takiej, która jest w danym momencie niepotrzebna, ale może dojść do gwałtownego wzrostu mocy przy bardzo dobrych warunkach słonecznych albo też silnym wietrze wiejącym. I wtedy system musi odrzucić część tej energii ze względu na to, że wraz ze wzrostem mocy rośnie też częstotliwość w sieci, a potem gwałtownie spada i takie skoki częstotliwości mogą być zgubne dla urządzeń, które są popodłączane do sieci. Także taka niestabilna praca musi być przez system niejako korelowana i rzeczywiście pewien procent energii wiatrowej i słonecznej jest odrzucane. To jest rząd na dzień dzisiejszy 1 terawatogodziny w ciągu roku. Mniej więcej taki rząd wielkości 1 terawatogodziny w ciągu roku jest odrzucana na skutek tego, że nie można tej energii zmagazynować i po prostu później wykorzystać. Tutaj mamy, zaraz, to jest czynniki, które wpływają na polską sytuację energetyczną. No tutaj takim najważniejszym czynnikiem, bo tam na pierwszym slajdzie mieliśmy i na drugim dominację zdecydowaną źródeł węglowych, czyli ponad 60% energii pochodzącej w sierpniu ze źródeł węglowych. No w całym roku można się spodziewać nieco więcej. Więc rosnące koszty emisji CO2 są takim czynnikiem, który wpływa na cenę energii w Polsce. Dzisiaj to jest około 70 euro za tonę, ale są prognozy, że połowa lat 30., czy nawet pierwsza połowa lat 30. sięgnie to około 200 euro za tonę. I to jest przy emisyjności obecnie troszeczkę mniejszej niż kiedyś, ale emisyjności ciągle dużej. Naszej elektroenergetyki na poziomie 0,64 tony, czyli niecałe 2/3 tony CO2 za megawatogodzinę, za wytworzoną megawatogodzinę, no to sobie można obliczyć, że dzisiaj dopłacamy do każdej tony wyemitowanej właśnie, znaczy do każdej megawatogodziny wytworzonej W naszym systemie dopłacamy około 45 euro, ale ta suma będzie znacznie, znacznie większa właśnie w połowie lat 30. Czyli każdy rok opóźnienia oddania do użytku elektrowni bezemisyjnej, jaką jest elektrownia jądrowa, to są, no tak szacunkowo licząc, mówię tutaj za profesorem Kleiberem, który to wyliczył i w swoim artykule umieścił, około 2 miliardów euro kosztów dla nas, jeżeli po prostu spóźniamy się z elektrownią jądrową taką jak na Pomorzu o jeden rok. 2 miliardy euro społeczeństwo musi zapłacić. Właśnie związane to jest z tymi opłatami za emisję, dodatkowym podatkiem nakładanym na społeczeństwo przez Unię Europejską. Kończące się złoża węgla brunatnego. To jest kolejny czynnik. Węgiel brunatny kończy się w złożach istniejących, obecnie eksploatowanych, jakie mają miejsce w rejonie Bełchatowa przede wszystkim, bo tam jest największa elektrownia na węgiel brunatny, która zakończy eksploatację w roku 2036. I również wtedy będzie wygaszana, znaczy ona wcześniej będzie stopniowo wygaszana, ale pojedyncze bloki, natomiast ostatecznie będzie wygaszona w całości w 1936 roku i również oczywiście kopalnie odkrywkowe już wtedy nie będą miały węgla, czyli ona będzie eksploatowana do wyczerpania złóż węgla w rejonie Bełchatowa, podobnie jak w Zagłębiu Konińskim, Konin-Pątnów, tylko że tam wcześniej, nastąpi to wcześniej, nastąpi to już za kilka lat, mówię to o istniejących złożach węgla brunatnego. Najpóźniej, najdłużej utrzyma się węgiel brunatny w rejonie Turowa i tam mamy szansę korzystać z niego. To jest Turów, to jest około 7% naszej energii produkowanej. Do 2044 roku. Około 2044 również tam skończą się istniejące, obecnie eksploatowane złoża węgla brunatnego. Oczywiście Polska posiada inne złoża, które mogłaby oczywiście eksploatować, ale wiązałoby się to z bardzo dużym kosztem środowiskowym i kosztem społecznym, na przykład konieczność przemieszczania całych wiosek, całych osiedli ludzkich w zupełnie inne miejsca, odwodnieniem dużej części Polski, dlatego że odkrywki wiążą się z odwodnieniem. No i można powiedzieć, że uderzyłoby to bardzo w Rolnictwo w Wielkopolsce, które jest najbardziej wydajne w Polsce. To jest rolnictwo, które jest odpowiedzialne jest lokomotywą polskiego eksportu żywności. To jest dochód rzędu 50 miliardów, zdaje się, że chyba euro każdego roku dla Polski z eksportu żywności. Także to jest znacząca pozycja w naszym eksporcie. Dlatego, że nowe złoża znajdują się w rejonie Dolnego Śląska, właśnie Legnicy, również w województwie lubuskim, znajdują się w Wielkopolsce oraz na Kujawach. No i pewne złoża również na południu obecnego województwa łódzkiego. Byli zwolennicy nowej odkrywki, oczywiście w tym rejonie oddalonej od Bełchatowa około 55 km, ale z uwagi na to, że wtedy trzeba by wozić węgiel brunatny do Bełchatowa pociągami, zupełnie inny rachunek ekonomiczny niż do tej pory, kiedy mieliśmy taśmociągiem węgiel dowożony do kopalni, a teraz trzeba by to ładować na wagony, co przy niskiej kaloryczności węgla brunatnego zupełnie zmienia opłacalność całego przedsięwzięcia. Chyba żeby budować elektrownię na węgiel brunatny w rejonie nowego złoża, nową całkowicie, ale to również są zupełnie inne koszty niż tylko odkrywać same złoże. Te złoże leży około 200 metrów pod powierzchnią ziemi, o którym była mowa, i spółka PG uznała, że nie będzie go eksploatować. Właśnie mówię tutaj o województwie łódzkim. Koszty wydobycia węgla kamiennego, bo powiedzieliśmy o węglu brunatnym, jakie są jego ograniczenia. I tutaj węgiel kamienny jest zdecydowanie zróżnicowany, bo mamy kopalnię Bogdanka, prywatną kopalnię na terenie Lubelszczyzny, jak najbardziej rentowną i na zdrowych zasadach opartą. Węgiel jest płycej pod ziemią, nie jest tak głęboko jak w większości kopalni Śląska i można powiedzieć, górnictwo tutaj na Lubelszczyźnie działa na zdrowych zasadach. Tymczasem na Śląsku jest inaczej. Po pierwsze, wydobywa się węgiel ze znacznie większej głębokości. Zdecydowana większość tamtejszych kopalń jest nierentownych i no chyba nie ma szans być rentownymi przy takiej strukturze. Są to głównie państwowe kopalnie z dużą ilością przywilejów wywalczonych przez związki zawodowe i wydaje się, że z tej głębokości i tak opłacalność tego wydobycia byłaby naprawdę na pograniczu już. Także mówimy tutaj oddzielnie Śląsk, gdzie nie ma tych perspektyw, wielkich perspektyw rozwojowych, a oddzielnie Lubelszczyzna, gdzie te perspektywy rozwojowe by były dla węgla kamiennego, bo o tym tutaj mówimy.
I brak dużych źródeł gazu ziemnego. Jeżeli mówiliśmy o energetyce gazowej, to trzeba wspomnieć, że jeżeli mamy dzisiaj 4,5 gigawata, jeżeli te 4,5 gigawata energetyki gazowej pracuje z pełną mocą, no to mamy zapotrzebowanie dla tych elektrowni, czyli dzisiaj istniejących, około 4,5 miliarda metrów sześciennych, bo tak się liczy, że mniej więcej 1 miliard metrów sześciennych na gigawat. Załóżmy, że to byłaby taka moc współpracująca ze źródłami odnawialnymi, więc byłoby może troszkę mniej niż te 1000, niż miliard metrów sześciennych. Miliard metrów sześciennych to jest sześcian kilometr na kilometr i na kilometr. Taka mniej więcej wielkość. Więc tak jak mówiłem, Polska dzisiaj importuje 16 miliardów metrów sześciennych, musiałaby znacznie więcej tego gazu importować z zagranicy, gdybyśmy chcieli naprawdę na gaz postawić, aczkolwiek przypuszczalnie będziemy musieli zwiększyć ilość źródeł gazowych i zwiększyć moc gazową, chociażby na skutek rosnącego zapotrzebowania na prąd. Tak jak tu mówiłem o prognozach do 220 terawatogodzin rocznie właśnie w roku 2040. Ile musielibyśmy zwiększyć, to zależy też od rozwoju energetyki jądrowej, która jest alternatywą dla gazu i która może tak samo współpracować, jest elastyczna, więc współpracuje lepiej od węglowych ze źródłami odnawialnymi, aczkolwiek od razu powiem, że nie jest to wskazane. Dlaczego? Dlatego, że elektrownia jądrowa powinna pracować z maksymalną mocą, żeby jak najszybciej spłacić kredyt zaciągnięty na budowę, bo tym się charakteryzuje, że największe koszty są na początku, na etapie budowy tej elektrowni i ten kredyt po prostu trzeba spłacić jak najprędzej i uczynić prąd jeszcze tańszym z takiej elektrowni, kiedy już jest zamortyzowana. Wyłączanie jednostek węglowych, już mówiłem, od końca 2028 roku wygasa, a może i nie mówiłem, wygasa pomoc dla jednostek węglowych, one będą musiały być wygaszane systematycznie. Ograniczenia w rozwoju OZE tych sterowalnych, czyli brak dobrych warunków geograficznych na elektrownie wodne, biogazownie i spalarnie biomasy z powodu ograniczonej ilości surowca. No tutaj, jeżeli byśmy chcieli więcej zasiać na polu roślin tak zwanych przemysłowych, no to oczywiście ograniczylibyśmy areał dla roślin jadalnych, co by spowodowało bez wątpienia wzrost cen żywności, bo tak musiałoby się to skończyć. Im więcej byśmy zasieli tych roślin przemysłowych, tym mniej jadalnych. Sieci energetyczne nie są dostosowane do obsługi dużej ilości źródeł pogodozależnych. Jeżeli dzisiaj mamy ich no, prawie 28 gigawatów, niecałe, ale prawie 28 pogodozależnych, czyli akurat słońce możemy przewidzieć, że w nocy nie będzie prądu, ale w dzień może być więcej lub mniej, w zależności jaki dzień jest, czy słoneczny, czy chmurny. No to tutaj powiedzmy możemy przewidzieć, ale wiatrowe są już całkowicie nieprzewidywalne. Mogą być bardzo duże skoki mocy, jak mamy zainstalowane prawie 9,5 gigawata, no to możemy mieć te 9,5 prawie gigawata przez moment, a potem może spaść na przykład do 1 gigawata, mówię, w całym kraju moc wydzielona, albo poniżej nawet jednego, jeżeli ustanie wiatr, to jest wartości bliskie zera. Więc te skoki mocy, sieć energetyczna nie jest dzisiaj przystosowana do tak dużych już w tej chwili i zwiększających się, bo to przecież moc pogodozależna stale rośnie i dzisiaj mamy 28, no to rząd szacuje, że około roku 2040 to może być nawet 60 gigawatów zainstalowanych, czyli te problemy z niestabilną pracą źródeł odnawialnych będą jeszcze trudniejsze do zamortyzowania przez obsługę polskich sieci elektroenergetycznych odpowiedzialnych za zbilansowanie w każdej minucie, zbilansowanie popytu z podażą. Będzie to bardzo trudne zbilansować przy, powiedzmy, tak dużej ilości źródeł niesterowalnej. No i wysokie koszty magazynowania energii. Takie tradycyjne akumulatory litowo-jonowe, litowo-fosforanowo-żelazowe, to takie głównie, są drogie i na dużą skalę magazynowanie nie jest możliwe. No powiem tutaj taki magazyn około 100 kWh, wcale nie jest wielki, ale powiedzmy dla jakiegoś niedużego zakładu przemysłowego 100 kWh, czy może jakiejś niewielkiej produkcji, to to już jest koszt między 200 a 300 tysięcy złotych. Jeżeli mówimy o mniejszych magazynach energii, takich domowych, na powiedzmy domek jednorodzinny, od 10 do 20 kWh pojemność, no to tutaj możemy mówić o kosztach rzędu 30-40 tysięcy złotych mniej więcej. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. I jeżeli byśmy chcieli magazynować prąd, ale nie w kilowatogodzinach, czy nawet w megawatogodzinach, bo to jeszcze byśmy dali radę zrobić, ale w terawatogodzinach to te koszty rosną do astronomicznych zupełnie rozmiarów. W terawatogodzinach liczymy prąd w skali kraju, prawda? A w kilowatogodzinach, czyli jednostkach miliard razy mniejszych, liczymy prąd dla jakichś pojedynczych gospodarstw domowych. Więc dla gospodarstw domowych owszem, w skali kraju nie zmagazynujemy. Najskuteczniejszą formą zmagazynowania energii w dużej skali, mówię tu o skali kraju, to są elektrownie szczytowo-pompowe, bo mamy dwa rodzaje wodnych. Mamy przepływowe wodne, które są tak naprawdę źródłem energii, wytwarzającym energię, ale mamy również szczytowo-pompowe, które mają sprawność około 72% i one są de facto magazynami energii. Magazynami, bo one w ostatecznym bilansie biorą więcej energii niż oddają, ale oddają tą energię wtedy, kiedy ona jest potrzebna. Mamy taką na przykład w rejonie Żarnowca koło Gdańska, zasila Trójmiasto 650 megawatów mocy. Nie wiem niestety, jaka jest pojemność magazynowa tej energii tam w Żarnowcu, jeżeli chodzi o ten zbiornik górny, jaka jest maksymalna wielkość, ale druga, nawet większa trochę, będzie na Dolnym Śląsku, Młoty, kończona tak elektrownia szczytowo-pompowa, traktowana jako magazyn energii. Niestety tego typu elektrownie możemy zbudować tam, gdzie mamy odpowiedni teren. Trudno sobie wyobrazić zbudowanie tego typu elektrowni szczytowo-pompowych na płaskich równinach Mazowsza czy Wielkopolski, gdzie zapotrzebowanie prądu mamy duże, no ale teren wybitnie nie sprzyja energetyce wodnej.